Dzień dobry, dziś gratka dla osób poszukujących Peugeota 5008. To, co tutaj mamy, jest to 19 rok, 2019 rok. Silnika nie słyszycie, bo jest to benzyna. Ktoś ostatnio nam wygarniał przy prezentacji Peugeota 1.2 PureTech, że to ten 1.2 PureTech, że to taki niedobry silnik i tak dalej, i tak dalej. Tam tłumaczymy w filmie, że newralgicznym punktem jest rozrząd, który tak naprawdę stanowi budżet 50 litrów benzyny, czyli 330 zł, więc także tutaj, tu mamy silnik 1.6, tu mamy silnik 1.6, tu mamy silnik 181-konny, który ma 250 Nm, dostępnych już od 1650 obrotów na minutę. Tu mamy samochód, który do setki rozpędza się w 8 sekund i może pomknąć maksymalnie ponad 220 km na godzinę. Nie sprawdzaliśmy osobiście, bo nie ma gdzie, nie ma takiej potrzeby. No ale być może ktoś z Was, jak go kupi, pojedzie sobie kiedyś, prawda, do Niemiec i nam powie, czy on faktycznie aż taki szybki jest, czy może jest jeszcze szybszy. Ciekawe. Kolor, jak widzicie, bardzo ładny, biały. Fajnie to wszystko kontrastuje z tymi czarnymi wstawkami na błotnikach, na zderzakach. Mamy w tym samochodziku pięknym full LEDowe światła. Mamy elektrycznie otwierany panoramiczny szklany dach. No i dlatego jest to gratka dla poszukiwaczy takiego auta, bo no nie każdy to ma. Niewiele tych samochodów taki dodatek ma. A czy w 3008, czy w 5008 jest on naprawdę bardzo atrakcyjny. Dlaczego sprowadziliśmy kolejne auto w benzynie, a nie 2.0 HDI? Ano dlatego, moi drodzy, że mamy tutaj nasz plac w aglomeracji warszawskiej, kilkanaście kilometrów od samego centrum i cała masa ludzi potrzebuje samochody na krótkie, naprawdę krótkie odcinki. Krótkie, czyli takie, jak robi moja żona, czyli nawet czasami nie wynoszące kilometra od odpalenia do zgaszenia samochodu i tak w kółko. Także tutaj no faktycznie może ten dwulitrowy diesel nie zawsze każdemu będzie służył, chociaż jeżeli ktoś szuka takiego auta w dwulitrowym dieslu, no to oczywiście mamy. Możecie do nas przyjechać, możecie wybrać. Wszakże przecież specjalizujemy się w samochodach grupy PSA od dawna. Mamy 5008, mamy 3008, mamy DS-y i w benzynie, i w dieslu. Także do wyboru, do koloru. Dobra, podejdziemy sobie do tego auta bliżej. Ciemne szyby widzicie.
Klapa elektryczna. Kamera, kamery 360 stopni, siedmioosobowy, chyba wszystkie takie były. Jak te piękne foteliki gustowne sobie złożymy, mamy 780 litrów bagażnika. Jak złożymy fotele z przodu, mamy 2000 litrów. Ten bagażnik jest naprawdę przeogromny. Kiedyś postawiłem obok siebie 5008 i DS-a 7. Wydawało mi się, że DS ma nieduży bagażnik. DS ma 580 litrów. Tu jest 780, także DS ma duży bagażnik, ten ma po prostu bardzo duży. No zobaczcie, tutaj mamy daszek otwarty specjalnie. Dziś mamy prawie 10 stopni, co jest przyjemnie. System bezkluczykowy Keyless Go. Tu mamy, widać, plisy w lusterkach. A tu mamy przepiękną skórzaną tapicerkę. Przepiękną, pełną skórę w doskonałym stanie. Tu mamy oddzielną klimatyzację na tył. Tu stoliczek, tu roletka. Oglądałem ostatnio prezentację u Petrolheada ze Szczecina. Prezentował on nam Audi RS6 nowe za 900 tysięcy złotych i wyobraźcie sobie, że te roletki się też tam ręcznie opuszczały, tak jak tutaj nie były elektryczne, w samochodzie za 900 tysięcy złotych. Także tak to wygląda. Wspomniana panorama. Wspaniała ośmiobiegowa skrzynia. No po prostu tutaj ten samochód ma fajne osiągi. <clears throat> Właśnie między innymi dzięki tej skrzyni, no i dzięki jak na benzynę dość takiemu przyjemnemu, sporemu momentowi obrotowemu. Fotel kierowcy, moi drodzy. W bardzo dobrym stanie, nie poprzecierany, nie poniszczony. O, teraz zobaczymy chyba blisy. Tak jest. Wirtualne kokpity, no to już tam Wam pokazywałem w wielu prezentacjach, że to sobie możemy ten widok, który mamy przed sobą, zmienić. Możemy sobie pokazać nawigację, zegary. Możemy sobie tylko prędkość pokazać, prawda, tak minimalnie, także tutaj do wyboru, do koloru również. Tu mamy coś, co się nam na pewno przyda. Nie USB. Chciałem Wam pokazać indukcję, że tam jest indukcja do ładowania baterii. Ale z tej perspektywy słabo widać. Kluczyki mamy dwa. Jednego się lepiej pilnuje, ale mamy dwa. Samochód w oryginalnym malowaniu. O, tu mamy jakąś tam lekko przytartą felgę. No jak to we Francji, moi drodzy. Tu mamy też takie coś. No jak nas oglądacie, to wiecie, że tego nie będziemy robić. To już do decyzji przyszłego nabywcy, czy chce doprowadzić auto po prostu do stanu fabrycznego i mieć auto bez rysy, bez niczego.
Czy będzie z tym żył dalej? Maska, nie ma żadnych odprysków od kamieni, także tutaj auto jest zadbane. A, nie powiedziałem o przebiegu. 158 tysięcy kilometrów oryginalnego przebiegu. Jest książka, są faktury. Jak nie zapomnę, to do ogłoszenia tego, które będziemy zamieszczali w internecie, jeszcze zaraz pstryknę zdjęcie tej dokumentacji odnośnie serwisowania. Do obejrzenia, do kupienia w Jabłonowie w Alei Krakowskiej 63. Zapraszam i polecam.